Najbliższe 3 miesiące w areszcie spędzi 39-letni mieszkaniec powiatu kościańskiego, który spowodował w Lesznie kolizję i uciekł. Jednak lista jego przewinień jest dłuższa. Do zdarzenia doszło 15 marca około godziny 16 na zjeździe z ronda Roszarnia w ulicę Estkowskiego. Jak relacjonuje Monika Rzymełko, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Lesznie, kierowca Fiata 500 nie dostosował prędkości do warunków, najechał na wysepkę rozdzielającą przejście dla pieszych, uderzył w znak drogowy, a następnie zderzył się czołowo z Volkswagenem. Kierowca Fiata wybiegł z samochodu i zdjął tablice rejestracyjne, po czym uciekł w kierunku pobliskiego osiedla. Po przyjeździe na miejsce policjanci ustalili, że porzucony Fiat figuruje w policyjnych systemach i został skradziony na początku marca w Niemczech. Ustalono tożsamość uciekiniera, jest nim 39-letni mieszkaniec powiatu kościańskiego, który miał sądowy zakaz kierowania pojazdami mechanicznymi. Mężczyznę zatrzymano po kilku godzinach w okolicach drogi ekspresowej S5. Grozi mu do 5 lat więzienia.